Dobra. Witam wszystkich, z tej strony DREJKON. Chciałbym złożyć życzenia z okazji Bożego Narodzenia i też i Nowego Roku 2024. Wesołych świąt, bez zmartwień, z barszczem, z grzybami i skarpiem, z gościem, co niesie szczęście. Czeka na nas miejsce wolne przy stole z rodziną. Wesołych świąt, a w święta niech się głoszą kolędy głośne i gałązki siarkowe niech wam pachną na zdrowie. Wesołych świąt, a z gwiazdką i pod luną, łoną Janą życzę wam największe szczęście, miłość, nadzieję i dużo prezentów. I co wam byście sobie życzyli? Życzę wam DREJKON. Happy Christmas, everyone. Today be soon Christmas, so in year. So want to thank you everyone and want to say something for you. No, happy Christmas, no worries, what a borscht, mushrooms, carp, and people who bringing happiness to you guys. Here is a place waiting for us in the church. Happy Christmas, and on Christmas Day let here be Christmas pearls and here branch. Let them smile good to you. And happy Christmas, and what start under the Luna jump. I wish you much happiness, love, hope and a lot of gifts from Santa Claus, and whatever you wanted. And want to say Happy New Year 2024 and Merry Christmas and thank you very much. I wesołych świąt życzę wam wszystkim z okazji Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Z tej strony życzę wam wszystkim DREJKON i zapraszam serdecznie. I dziękuję.